Oj, kochani. Znakomity koncert. Myślę, że tam coś się nagrało. Na żywca to widzieliście. Live'a zrobiłem. Ale ten... Ale... No duża forma. Super, naprawdę. Podobało mi się. Bardzo fajnie. No i teraz wytrzymajcie kciuki <laughs> za mnie, żebym ja w sobotę Zbyszkowi Panikarzowi zagrał w Krynicy taki koncert, jak oni dzisiaj tutaj. Tak to jest, kochani. Trzeba ludziom dawać to, co najlepsze. No i co? Także przygotujemy się. Jutro jeszcze mamy czas. Robimy próbkę. Trzeba się przygotować profesjonalnie. Bo co, nie ma, nie ma innego wyjścia. Chłopak już rok wcześniej zamówił ten występ. Także ja muszę zrobić wszystko, żeby tam być, żeby mu zaśpiewać. Co, co, natomiast to, co do koncertu, to, to powiem wam, że bardzo fajny ten Wiktor. Ja myślałem, że to jest, wiecie, no tak jak to jest z tymi wielkimi nazwiskami, że to Mika Urbaniak go ciągnie, tego gościa, to jakiś murzyn z, z Londynu, ni w ząb po polsku, ale powiem wam, że facet rzeczywiście wszechstronnie uzdolniony, wspaniałe obrazy, bardzo dobre, żywe kolory, takie Taki chyba e, takie jak one, no nie? Wiesz, dać dużo ekspresji. Facet jeszcze może karierę zrobić. No i uzdolniony muzycznie niesamowicie też. Z, z, z Catman, nie wiem jak to się nazywa, śpiewali z Katem we dwoje, rapowali, hip-hopowali, no kurczę blade, no czego jeszcze więcej chcieć. Także dla wszystkich, którzy e, nie lubią takich koncertów jazzowych albo mają, jak to się mówi, takie podejście do tego bardzo takie dość e, e, takie rakowe, czyli od tyłu, no to powiem wam, że warto było, naprawdę warto było. Ja tylko mogłem parę minut, bo samochód źle postawiłem, postawiłem gościowi na samochodzie i nie miałem długopisu, żeby mu napisać, yy, gdzie ja jestem, żeby mu podać numer telefonu. Także wyszło tak, jak wyszło. A jutro jedziemy, kochani, na ten, no. Jutro jedziemy na meeting w Realu na rano, a po południu próba i już tam. Po południu próba z tymi wszystkimi duperszwancami, jakie tam tylko są. Czyli z perkusją, z harmonijką. Trzeba przegrać te utwory i, i w sobotę jedziemy zagrać do Krynicy tam. Ach, lubię takie. Lubię tak właśnie być na czyimś koncercie, tak oczywiście dobrym, bo tak jak ostatnio byłem u Krzyśka i tam jakiś widziałem tam Wojtka. U Krzyśka byłem na, na żywo, nie mogli w ogóle zagrać. Fatalne brzmienie, gitarzyście nie odpalił piec chyba, albo w ogóle cały kanał. A u Wojtka znowu masakra, tam jakieś coś próbowali zrobić z jakimś wokalistą, nie wiem skąd. <clears throat> Ale tu było naprawdę profesjonalnie i najwyższa liga, no nie ma, nie ma o czym gadać. Kochani, i mam do was taką prośbę, jeśli ktoś z was chciałby, żebym uświetnił wam jakąś uroczystość paroma swoimi piosenkami, a tych piosenek no jest dość sporo tam u mnie na tym moim kanale, To bardzo proszę, dawajcie znaka i ja przyjadę. Przyjadę i zaśpiewam. Oczywiście za jakąś tam godziwą opłatą, żeby starczyło i na benzynę, i na jakiś tam nocleg, i na coś. Ależ czemu nie, tak? Ależ owszem, czemu nie? Jemu też należy się. No i dobrze. Już to i subskrybujcie mój kanał i do zobaczyska w realu, kochani. Pozdrawiam, dobrej nocy.